Jak sztuczna inteligencja zmieniła naukę angielskiego w Polsce? Żyjemy teraz w świecie, w którym możesz wygenerować sobie dowolną ilość multimedialnych lekcji angielskiego dla Polaków na dowolny, wymyślony przez Ciebie temat. W świecie, w którym możesz praktykować mówienie w formie tekstowej i głosowej z wirtualnymi wersjami celebrytów, postaci historycznych czy kogokolwiek, kogo jesteś w stanie nazwać lub opisać. Chcesz wielokrotnie poćwiczyć jakąś rozmowę kwalifikacyjną czy specjalistyczne słownictwo z Twojej branży? Wreszcie jest taka możliwość. Żyjemy w świecie, w którym masz pomoc od automatycznego nauczyciela angielskiego 24 godziny na dobę, 7 dni w tygodniu. Możesz dzięki temu uzyskać odpowiedź na dowolne pytania językowe, stworzyć interesujące Cię dialogi, materiały do nauki, tłumaczyć, uzyskać korektę Twoich tekstów, pomoc w napisaniu maila czy listu motywacyjnego. Koniec z otwieraniem podręcznika na stronie 62, by przeczytać czytankę o małpach, która ani Cię nie interesuje, ani Ci się nie przyda w życiu. Teraz możesz skupić się wyłącznie na tej części angielskiego, która jest związana z Tobą, Twoimi zainteresowaniami i pracą. Nauka może Cię teraz wciągnąć jak gra komputerowa. Nazywam się Sebastian Schabowski i zapraszam Cię na darmowy trening online, na którym pokażę Ci dwa najważniejsze kroki, by szybko poznać angielski w czasach sztucznej inteligencji. Będziemy mówili o konkretnym planie nauki, który wykorzystuje wszystkie triki przyspieszające poznawanie angielskiego, jakie były dotąd znane, i dodaje do tego potęgę narzędzi opartych na sztucznej inteligencji. Poznasz między innymi, jakie zmiany wprowadziło w nauce angielskiego wynalezienie sztucznej inteligencji nowej generacji, jak mieć nieograniczoną ilość lekcji, rozmów i konsultacji z wirtualnym nauczycielem na dowolnie wybrane przez Ciebie tematy. Sposób pewnego poligloty z XIX wieku, który nauczył się 15 języków i jak go zastosować z pomocą sztucznej inteligencji. Jak w pełni dostosować naukę angielskiego do Twoich potrzeb, by dzięki nowej technologii uczyć się wyłącznie tego, co Ci się najbardziej przyda. Jak wyrobić sobie ucho, by intuicyjnie wiedzieć, co brzmi poprawnie po angielsku. Co zrobić, kiedy nie masz czasu na naukę, a i tak potrzebujesz robić postępy. Zapisz się już teraz i odkryj sposób nauki, który eliminuje większość problemów związanych z tradycyjnymi metodami, minimalizuje Twój wysiłek, jednocześnie dając maksymalne rezultaty. Do zobaczenia na darmowym treningu.